Rozmawiam z Jackiem Głowackim z gry onet kropka p l. Prowadziłeś wczoraj panel o finansowaniu gier. O czym opowiadaliście?
Opowiadaliśmy o finansowaniu gier, jak sama nazwa wskazuje, bo to jest taki temat, który chyba wszystkich deweloperów niezależnych bardzo interesuje, bo jednak bez pieniędzy to niewiele da się zrobić w gruncie rzeczy. No i zastanawialiśmy się nad tym przede wszystkim, skąd te pieniądze wziąć. Zastanawialiśmy się też nad tym, jakie są różne sposoby finansowania, w co się pakować, w co się nie pakować.
I co ma polski deweloper do wyboru?
Polski deweloper do wyboru ma wbrew pozorom bardzo dużo opcji. Znaczy generalnie musi się zastanowić na samym początku, czy w ogóle zakładać działalność gospodarczą.
Mhm.
Jeśli już ją założy, no to wtedy perspektywa zmienia się nie do poznania, że tak powiem. Większość osób rozważa przede wszystkim no, kredyty, kredyty bankowe, ale to jest śliski temat. Natomiast opcji jest bardzo dużo, począwszy właśnie od tych kredytów, przez fundusze inwestycyjne, przez giełdę tak naprawdę, bo i to można robić, aż po takie instytucje, które może są troszeczkę mniej znane w Polsce, ale zyskują na znaczeniu. Myślę tutaj o aniołach biznesu przede wszystkim.
Czyli trzeba sobie znaleźć inwestora.
Dobrze jest znaleźć inwestora, bardzo dobrze jest znaleźć inwestora. Widzimy, że z inwestorami jest lepiej, z roku na rok jest coraz lepiej, to pokazuje między innymi sytuacja na targach Digital Dragons w tym roku, gdzie widać wyraźnie, że zainteresowanie inwestorów branżą rośnie, również tych inwestorów międzynarodowych. I generalnie łatwiej jest dzisiaj, wydaje mi się, znaleźć kasę na swój projekt niż, nie wiem, trzy cztery lata temu to na pewno. Tym bardziej, że mamy też dwa serwisy crowdfundingowe w Polsce, które nieźle się rozwijają i one też mogą zapewnić taki finansowy support dla projektu.
Ile kasy potrzeba na grę?
To jest bardzo dobre pytanie, zadałem je wczoraj i dowiedziałem się, że potrzeba pół miliona, ale
Rozmawialiśmy z jednym, z jednym deweloperem, który twierdził, że dwa miliony.
to jest też ciekawe. Ja znam deweloperów, którzy uważają, że dwadzieścia tysięcy wystarczy spokojnie, tak naprawdę. To pół miliona rzucił kolega Piotr Bielatowicz z Bloober Team, krakowskiego studia deweloperskiego i nikt mu nie wierzy, ogólnie rzecz biorąc. Ja się nie wypowiadam na ten temat, bo byłem tylko moderatorem i nie będę kwestionował jego doświadczenia. Natomiast z osób, z którymi rozmawiałem, no pół miliona to jest dla wielu osób taka cena bardzo zaporowa, nazwijmy to w ten sposób, i bardzo abstrakcyjna.
No, za pół mil-, za pół miliona można mieć trochę więcej niż mieszkanie całkiem przyzwoitej wielkości w Warszawie, w Warszawie, w środku Warszawy.
Dokładnie tak. Myślę, że gdybym miał pół miliona, to raczej kupiłbym mieszkanie niż robił grę.
Tak, to wy-, wygląda to na taką inwestycję bardziej wieloletnią, ale jednak o większej <laughs> stopie zwrotu.
Zdecydowanie.
Trzeba też chyba równolegle rozmawiać o tym, jak w takim razie ta gra potem ma na siebie zarobić, jak się zwrócić i tak dalej. Czy o tym też mówiliście?
Tak, to jest kolejny problem polskiego niezależnego game devu, ponieważ duża część polskiego niezależnego game devu uważa, że ich rola kończy się w momencie, kiedy gra jest skończona.
Tymczasem no trzeba, trzeba próbować szukać wiedzy biznesowej, trzeba szukać wiedzy marketingowej. Wszystkie te procesy postprodukcyjne, które są spychane na dalszy tor, de facto w dzisiejszych czasach, w dzisiejszej sytuacji wydają mi się ważniejsze niż sam proces tworzenia gry. To znaczy wydaje mi się, że przy obecnym stanie technologicznym, obecnych narzędziach do wykorzystywania przez deweloperów zdecydowanie łatwiej jest zrobić grę, niż oczywiście ją sprzedać, a nawet wypromować.
I um, jakich narzędzi można używać do wypromowania się w Polsce? Bo wiem, że można szukać różnych kanałów za granicą, ale w Polsce.
Wiesz co, to jest pytanie troszeczkę szersze, to znaczy czy, czy w ogóle warto się nastawiać na promocję w Polsce. Wielu deweloperów uważa, że nie ma sensu się promować w Polsce. Jest wielu deweloperów, którzy projektują swoją grę od razu z myślą o rynkach zagranicznych, bo, no bo na rynkach zagranicznych jest większa siła nabywcza, konsumenci wydają pieniądze. Według badań agencji analitycznej Newzoo holenderskiej w Polsce jest czternaście milionów trzysta tysięcy graczy, z czego dziewięćdziesiąt osiem procent gra na pecetach, z czego dziewięćdziesiąt dziewięć procent z tych dziewięćdziesięciu ośmiu procent gra w gry przeglądarkowe free to play i nie wydają na nie pieniędzy. W związku z czym wiele osób zdecydowanie, też w zależności od tego, na jaki model biznesowy się zdecydują, jaki mają pomysł na grę, bo tych platform i tych modeli jest bardzo dużo do wyboru dzisiaj. Jest też ogromna konkurencja, bardzo duże nasycenie rynku i trudno w ogóle odpowiedzieć na pytanie dzisiaj, jaką grę powinniśmy robić, na jaką platformę, jak ona powinna wyglądać i, i jak chcielibyśmy, żeby na siebie zarabiała. Na te pytania nie ma jednej prostej odpowiedzi.
Tak naprawdę, żeby z- zrobić grę w Polsce i wyprodukować ją i dobrze sprzedać i no, mieć szansę na promocję w takich miejscach, w których ludzie po prostu mogą przejść i kupić grę, a nie tak, że specjalnie szukają jakichś indyków, no to trzeba się wydać w dużym wydawnictwie i tyle.
Wiesz, duże wydawnictwo to jest oczywiście rezygnacja z niezależności. Wielu niezależnych deweloperów nie chce rezygnować z niezależności.
No, to ma być gra indie.
To ma być gra indie. Jest to oczywiście jakieś rozwiązanie. Pytanie też, czy jesteśmy gotowi podporządkować się wydawcy, czy też raczej idziemy w stronę szukania na przykład fajnego dystrybutora. Jeżeli mamy grę mobilną, możemy się zakręcić wokół Chillingo, możemy się zakręcić wokół G pięć, powiedzmy, ale to też ma swoją cenę, której no, nie wszyscy są gotowi ją zapłacić, generalnie rzecz biorąc. Natomiast ja bym zaczął przede wszystkim od tego, żeby po prostu bywać w takich miejscach jak to, żeby, żeby kontaktować się z mediami przede wszystkim, żeby uderzać do mediów, żeby mieć w miarę fajny, spójny plan marketingowy obejmujący też social media, żeby uderzać do zachodnich mediów też jak najbardziej, żeby przygotowywać fajne, spersonalizowane presy w języku angielskim, żeby to wszystko miało ręce i nogi i żeby było konsekwentnie realizowane. I wtedy na pewno ryzyko, że nam się nie uda rozreklamować gry, jest mniejsze, po prostu.
Dziękuję za rozmowę.
Dzięki.